Radosnych i spokojnych świąt Bożego Narodzenia.
Pełnych miłości i ciepła rodzinnego.
Pomyślności dla Waszych bliskich.
Odpoczynku i chwil spędzonych z bliskimi.
Magicznych świąt pełnych ciepła i cudów.
Trafionych prezentów.
Stołu pełnego świątecznych smakołyków.
Niech te święta przyniosą mnóstwo uśmiechu.
Niech gwiazda betlejemska rozświetla wasze serca radością.
Życzę Wam zdrowych, radosnych, spędzonych na łonie rodziny świąt Bożego Narodzenia, szczęśliwego Nowego Roku. Tego samego życzę Pani Dyrektor oraz szanownym nauczycielkom.
Serdecznie dziękuję wszystkim wolontariuszom ze Szkolnego Koła Wolontariatu, dziękuję opiekunom pani Magdzie oraz pani Kasi, dziękuję darczyńcom, pracownikom socjalnym oraz wszystkim osobom zaangażowanym w realizację naszych szkolnych, ale skierowanych do mieszkańców Poręby akcji charytatywnych. Całej społeczności szkolnej oraz wszystkim mieszkańcom Poręby życzymy rodzinnych, spokojnych i radosnych świąt. Bądźcie zdrowi i szczęśliwi.
Wesołych świąt!